Cieszymy się z tego zwycięstwa, to jest chyba pierwsze zwycięstwo Siarki w Połańcu. Znaczy zagraliśmy bardzo dobry mecz generalnie, no wiadomo, jakby rozebrać i wyciągnąć z tego meczu stałe fragmenty gry, no to to była no, bardzo duża dysproporcja pod względem umiejętności. No oczywiście Czarni starali się grać agresywnie, wychodzić wysoko, ale generalnie wychodziliśmy spod tego pressingu w dobry sposób. Sytuacji myślę, że mieliśmy bardzo dużo. Marcin Wieczerzak no, pobronił bardzo dobry mecz, utrzymywał Czarnych przy życiu. Po prostu musimy być dużo lepiej skoncentrowani, wykorzystywać sytuacje, które mamy i uważać na stałe fragmenty gry, bo no, Czarni no, bramki zdobyli po stałych fragmentach gry i, gry i tak naprawdę jedyne zagrożenie no, to były długie wybicia plus stałe fragmenty gry. Byliśmy na to przygotowani, ale jak widać, no, przygotowanie a, a realizacja na meczu to jest drugie. No, z tym, że no, dzisiaj strzelamy cztery bramki i nawet te błędy, które popełniliśmy, no, nie rzutują w żaden sposób na stratę punktów.
No właśnie, bo wszystko to praktycznie co Czarni dzisiaj mieli, no to wy im stworzyliście, prawda? Także chyba jeśli byłaby ta odpowiedzialność większa, no to i wynik pewnie byłby spokojniejszy, a tak do końca no ten mecz był taki nerwowy.
No zdecydowanie wiadomo, że z-, zaczęliśmy dobrze ten mecz z impetem, mieliśmy sytuację jedną, drugą, później dostajemy bramkę po rzucie rożnym. Wyrównujemy do, do przerwy, możemy, możemy jeszcze jedną bramkę na pewno strzelić, żeby schodzić na przerwę z prowadzeniem. Później drugą połowę też dobrze zaczęliśmy, też sytuacja praktycznie no, w pierwszych dwóch czy trzech minutach już mieliśmy jedną czy dwie sytuacje bardzo dobre. Nie potrafimy strzelić, strzelamy dwie bramki, wydaje się, że mamy kontrolę, dostajemy też bramkę z niczego po rzucie karnym, gdzie nie możemy się w taki sposób zachować. Na szczęście strzelamy czwartą bramkę, powinniśmy zdecydowanie wyżej jeszcze w końcówce ten mecz wygrać, bo były ku temu sytuacje, ale nie wybrzydzamy, no wygrywamy tutaj cztery do dwóch, wiemy, że, że, że w zespole Czarnych to by tutaj nie grał, oni się od kilku sezonów utrzymują w tej lidze, szczególnie na swoim boisku odbierają punkty faworytom, dlatego my już do Połańca w tym sezonie nie przyjedziemy, także mamy to za sobą, wygrywamy i to jest dla nas dziś najważniejsze.
Na koniec jeszcze pytanie odnośnie François, czego dzisiaj nie grał, jak, jak z nim sytuacja wygląda?
No jest naszym zawodnikiem, ale gdzieś tam jakieś problemy wystąpiły przy rejestracji i no liczymy, że w najbliższych meczach będzie już do naszej dyspozycji.
Nie byliśmy faworytem i zdawaliśmy sobie sprawę, że, że musimy bronić też przede wszystkim ilością, a nie jakością wo- wobec bardzo mocnego przeciwnika, jakim jest Siarka Tarnobrzeg. Szkoda, przegrywamy, natomiast uważam, że z podniesioną głową, pomimo czterech bramek straconych, to, to możemy śmiało patrzeć na to w ten sposób, bo w zasadzie w tym momencie, w którym złapaliśmy rzut karny i, i, i strzelamy bramkę na trzy dwa, tam gdzieś mieliśmy jeszcze taką połówkową sytuację, którą przy odrobinie szczęścia mogliśmy wykorzystać, nie wykorzystujemy, przegrywamy, natomiast tak jak, tak jak pan zauważył, faktycznie chyba wstydu nie było.
No właśnie, widać, że Siarka miała dużo jakości, dużo tych sytuacji mieli, ale praktycznie byliście do końca, do końca w grze w tym meczu, też chyba może napawać optymizmem.
Myślę, że to jest wpisane poniekąd w charakter tej drużyny i tej szatni. Też tak staramy się z prezesem budować tutaj ten, ten klub, żeby ci ludzie, którzy tutaj przychodzą, nie bali się takich rzeczy, bo to są wyzwania. Wiadomo, że ta drużyna jest tak naprawdę na poziomie drugoligowym. Mówię tutaj o drużynie Siarki, a, a tak naprawdę mecz zaczyna się też od zera do zera i, i, i dyspozycja dnia, jakiś jeden, drugi błąd mógł, mógłby przechylić to, natomiast nie można wyjść i stać w kącie, czekać na to, co, co przeciwnik zrobi, bo, bo mówię, to nie, nie wpisuje się w naszę, w naszą ideologię.
Jakie cele sobie stawiacie na ten sezon?
Myślę, że tak bardzo optymistycznie chcemy się po prostu utrzymać. Po prostu mówię, natomiast to nie będzie łatwe, bo w kontekście tego, co się dzieje, jakimi budżetami kluby dysponują, to no jesteśmy po, gdzieś tam jakimś kopciuszkiem poniekąd, natomiast pieniądze nie grają w piłce i, i doskonale o tym wiemy wszyscy. Worek pieniędzy bramek nie strzela. Zresztą to, co dzisiaj pokazaliśmy w pierwszej połowie wcale, okej, mieli, miała przewagę Siarka, ale wynik był jeden do jednego, więc koniec końców patrzymy przed siebie. Teraz mecz, kolejny ciężki mecz z K S Z O i, i, i trzeba liczyć, że będziemy punktować na spokojnie. Jest to pierwsza kolejka. Mówię, a docelowo koniec końców chcemy się po prostu utrzymać w tej lidze.